W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zawodnikach, którzy aktualnie ścigają się na poziomie World Tourowym, ale w przeszłości odnosili mniejsze lub większe sukcesy w innych dyscyplinach sportu. Tak jak większość z Was pewnie doskonale zna przykłady Remco Evenepoela jako byłego piłkarza, a Primoża Roglicia jako mistrza świata w skokach narciarskich, tak z dzisiejszego odcinka dowiecie się, co za dziecka robił Mathieu van der Poel, Matthias Vacek czy Florian Lipowitz. Zapraszam! Zanim jednak przejdziemy do tych bardziej nieoczywistych zawodników, zaczniemy od podstawowych przykładów. Primož Roglič, który jeszcze do 2011 roku był skoczkiem narciarskim. Odnosił sukcesy w zawodach Pucharu Kontynentalnego, odnosił sukcesy w juniorskich mistrzostwach świata, później upadek, kontuzja, rehabilitacja i zalecenie jazdy na rowerze przez lekarza. Jak się później okazało, miał wybitne predyspozycje do tego, aby uprawiać właśnie tę dyscyplinę sportu i tym samym Słoweniec przebranżowił się na kolarstwo. Początki nie były łatwe, ale jak doskonale wiemy, później wszedł na bardzo wysoki poziom. Troszkę inaczej wyglądała ta droga u Remco Evenepoela, który jako kilkunastoletni chłopak grał w piłkę w młodzieżowych drużynach takich jak PSV Eindhoven czy Anderlecht Bruksela. Był także częścią młodzieżowej reprezentacji Belgii, ale w 2017 roku postanowił raz na zawsze pożegnać się z piłką nożną, aby skupić się tylko i wyłącznie na kolarstwie i tutaj też trzeba przyznać, że efekt końcowy jest co najmniej zadowalający. Michael Woods, czyli aktualny mistrz Kanady, jak niemal każde kanadyjskie dziecko, marzył o tym, aby zostać hokeistą. Okazało się jednak, że ma wyjątkowe predyspozycje do tego, aby startować w biegach średniodystansowych, czego owocem były rekordy Kanady w biegu na milę czy 1500 metrów. Był także mistrzem panamerykańskich mistrzostw lekkoatletycznych juniorów w 2005 roku, ale potem kontuzja pokrzyżowała jego plany, a mianowicie nawracające złamanie zmęczeniowe w lewej stopie. Woods przeszedł dwie operacje, ale niestety nie przyniosły one żądanego efektu. Rower traktował jako formę rehabilitacji, a za namową kolegów wystartował w pierwszym wyścigu. Florian Lipowitz, czyli rewelacja tegorocznego Tour de France, trzeci kolarz klasyfikacji generalnej i zwycięzca klasyfikacji młodzieżowej, jako nastolatek specjalizował się w biatlonie. W 2015 roku przeprowadził się wraz z rodzicami do Seefeld, gdzie zaczął uczęszczać do szkoły sportowej specjalizującej się właśnie w sportach zimowych. Zapowiadał się na naprawdę niezłego biatlonistę, był częścią reprezentacji Niemiec, a latem trenował na rowerze jako taki typowy trening kondycyjny. Niestety potem zerwał więzadła krzyżowe w kolanie i tak naprawdę jego możliwości treningowe ograniczyły się do jazdy na rowerze. Zaczęło mu się to naprawdę podobać do tego stopnia, że zaczął startować w zawodach amatorskich, w maratonach, które zaczął wygrywać i zainteresowała się nim drużyna Tirol KTM, która zaoferowała kontrakt. No i tak Florian Lipowitz zaczął być kolarzem.
Mało kto wie, że obiecującym piłkarzem za dziecka był także Mathieu van der Poel. Udało mi się nawet znaleźć rozmowę z pierwszym trenerem Mathieu van der Poela, tym piłkarskim trenerem, czyli Jackiem Havermansem, który porównywał talent Holendra do innego Holendra, aktualnie gwiazdy reprezentacji Holandii i FC Barcelony, czyli Frenkie de Jonga. Gdyby Mathieu dołączył do nas w wieku 9 lat i mógł nieco bardziej dopracować swoją technikę, mógłby zajść w piłce naprawdę daleko. Z pewnością zostałby profesjonalnym piłkarzem. 2 lata po Mathieu, Frenkie de Jong również przyszedł do nas na testy. Teraz gra dla FC Barcelony. Nie twierdzę, że Mathieu miał tyle samo talentu co Frenkie, ale obaj mieli w sobie coś wyjątkowego. Mieliśmy skoczka narciarskiego, biatlonistę, to teraz przyszedł czas na biegaczy narciarskich, a Jorgen Nordhagen, czyli aktualny Norweg z drużyny Visma Lease a Bike, był naprawdę wybitnym narciarzem biegowym. Był mistrzem świata w 2024 roku w biegu masowym na 20 km stylem dowolnych. Te mistrzostwa świata odbyły się w Planicy. Pokonał drugiego zawodnika o 2 minuty i 11 sekund. Także to był naprawdę jeden z bardziej obiecujących norweskich biegaczy narciarskich. Ciekawe, jak ta kariera by się rozwinęła, ale tego już się niestety nigdy nie dowiemy, ponieważ Nordhagen po tych mistrzostwach świata skupił się tylko i wyłącznie na kolarstwie. Ale to pokazuje, jaki to jest fenomen wydolnościowy i jaki potencjał drzemie w Jorgenie Nordhagenie, często porównywanym do Jonasa Vingegaarda. Innym przykładem byłego biegacza narciarskiego jest Matthias Vacek, czyli Czech z drużyny Lidl Trek, który w przeszłości był wielokrotnym mistrzem Czech w tej specjalności. Jeszcze w 2020 roku startował w zimowym festiwalu młodzieży w Lozannie, gdzie zajął miejsce 15 w wyścigu klasycznym na 10 km, ale jednocześnie uprawiał kolarstwo i okazało się, że jednak na rowerze ten potencjał ma zdecydowanie większy. Jednym z ostatnich przykładów, który mam przygotowany, jest Tobias Foss, czyli były mistrz świata w jeździe indywidualnej na czas, ale w przeszłości biatlonista. I znalazłem taką wypowiedź Norwega, w której to podał przyczynę, dlaczego nie chciał dalej rozwijać swojej kariery biatlonowej, a mianowicie: byłem też naprawdę zainteresowany biatlonem w tamtym czasie. Problem polegał na tym, że byłem fatalnym strzelcem. W zawodach, w których udało mi się trafiać, plasowałem się wysoko. Może gdybym potrafił lepiej strzelać, nadal uprawiałbym biatlon. I to jest też kolejny przykład tego, że jednak te dyscypliny takie jak biegi narciarskie, takie jak biatlon, często łączą się z kolarstwem, jeżeli chodzi o te aspekty fizyczne, jeżeli chodzi o te aspekty wydolnościowe. No i jeżeli faktycznie Tobias Foss miał problemy z celnością, to może dobrze, że ostatecznie postawił na jazdę na rowerze.
Tych przykładów w peletonie jest oczywiście zdecydowanie więcej, jak chociażby Cameron Wurf, który w 2004 roku startował w Igrzyskach Olimpijskich w wioślarstwie, potem ścigał się na poziomie World Tourowym, a jeszcze podczas epizodu w barwach Ineos Grenadiers startował w popularnym Ironmanie. Takim przykładem jest także Anton Palzer, który aktualnie ściga się w Red Bull Bora Hansgrohe, a w przeszłości był mistrzem świata w biegach wysokogórskich juniorów. Ciekawym case'em jest też Jason Osborne, który to miał medale Mistrzostw Świata w wioślarstwie, potem wygrał Mistrzostwa Świata na Zwifcie, dzięki czemu oferowano mu kontrakt w drużynie Soudal Quickstep. Tam nie do końca to wszystko wyglądało tak, jak powinno, więc ostatecznie nie podpisał stałej umowy z Quickstepem, ale zakontraktowano go w Alpecin Deceuninck. Aktualnie Jason Osborne nie ściga się już w World Tourze, ale z tego co widziałem, startuje w wyścigach gravelowych. I jak widać, tych przykładów jest coraz więcej. Łatwo także dostrzec tendencję, że do kolarstwa trafiają zawodnicy, którzy niegdyś szkolili się w tych zimowych dyscyplinach sportu, takich jak biegi narciarskie czy biatlon, bo jednak specyfika wysiłku jest bardzo zbliżona, a jazda na rowerze jest też stałym elementem treningu aktualnych biegaczy narciarskich czy biatlonistów. Jestem ciekaw, czy w przyszłości doczekamy się także w polskim peletonie takiego przykładu. No tutaj spora praca do wykonania na poziomie ministerialnym, na poziomie centralnych ośrodków szkolenia, ale także identyfikacji talentów na poziomie Polskiego Związku Kolarskiego. Wiemy, że aktualnie jest z tym dość różnie, ale jeżeli wy znacie przykłady zawodników, którzy kiedyś odnosili sukcesy w innych dyscyplinach sportu, a aktualnie oglądamy ich w kolarskim peletonie, to dzielcie się w komentarzu. Ja dziękuję za ten odcinek i do usłyszenia następnym razem.